Witajcie, kochane dziewczyny, z naszego parku w Otmęcie, w pięknych okolicznościach przyrody. Zapraszam Was na naszą sobotnią modlitwę kobiet. Dawid, wielki król Izraela, był człowiekiem według Bożego serca. Słowo Boże w Dziejach Apostolskich w trzynastym rozdziale mówi, że Bóg wystawił mu świadectwo. Znalazłem Dawida, syna Jesaja, człowieka według mojego serca. On w pełni wykona moją wolę. Choć Dawid był królem wybranym przez Boga, choć był tak człowiekiem niezwykłym, w Bogu rozkochanym, w pełni Bogu oddanym, to jednak nie był pozbawiony problemów. Zdarzały mu się sytuacje trudne, a nawet bardzo trudne. Zdarzały mu się chwile, gdy ktoś nastawał na jego życie, gdy nawet własny syn obrócił się przeciwko niemu. Jednak w tym wszystkim Dawid, Dawid niezmiernie i ciągle ufał Bogu. I pisał niezwykłe psalmy. Ostatnio zachwycił mnie psalm osiemnasty. Jest to pieśń pochwalna z okazji zwycięstwa. Posłuchajcie słów tego psalmu. Psalm Dawida, sługi Pana. Skierował on do Pana słowa tej pieśni w dniu, gdy Pan wyrwał go z ręki wszystkich jego wrogów, a w tym nawet z ręki Saula. Powiedział wtedy: kocham Cię, Panie, Ty jesteś mą mocą, Pan moją skałą i twierdzą i ratunkiem, On moim Bogiem, opoką i ucieczką, On moją tarczą, gwarantem wybawienia i mą warowną wieżą. Wołam do Pana, On jest godzien chwały i przezwyciężam wszystkich moich wrogów. To niezwykłe, w jaki sposób Dawid zwraca się do Boga. To ujęło moje serce. Mówi: kocham Cię, Panie, Ty jesteś moją mocą, Pan moją skałą, Pan moją twierdzą, Pan moim ratunkiem. On jest jego tarczą, On gwarantem jego wybawienia. I woła do Pana, bo On jest godzien chwały i w ten sposób przezwycięża wszystkich swoich wrogów. Słowo Boże ani Dawid nie zaprzecza temu, że istnieje wróg. My również musimy mieć tę świadomość, że wróg istnieje, jest nim diabeł i wszystkie jego zastępy. I choć na co dzień go nie widzimy, to on jednak ciągle działa i dopóki żyjemy, będzie starał się, będzie robił wszystko, żeby nam uprzykrzyć życie i będzie działał na różne sposoby. Będzie atakował twoje ciało poprzez choroby, będzie atakował ciebie przez innych ludzi, będzie atakował cię przez różne sytuacje, a w końcu będzie atakował cię przez twoje myśli, tylko po to, żeby cię pogrążyć, tylko po to, żebyś nie chodziła w pełni radości, nie korzystała z tego zwycięstwa, które jest w Bogu. Dawid znalazł się w pewnym momencie swojego życia w sytuacji beznadziejnej, w sytuacji bez wyjścia. Gdy opisuje ją rzeczywiście wygląda przerażająco. Mówi, że oplatały go powrozy śmierci, że rzeki bezprawia wzmagały jego jęk, że zaciskała się wokół niego pętla świata zmarłych, że wpadł w śmiertelną sieć. I w tym ucisku, kiedy właśnie ci wrogowie napadli na niego i napadli na niego w dzień jego niedoli, wtedy, kiedy nie czuł się najlepiej, w tym ucisku nie wzywa pomocy nikogo innego, ale wzywa pomocy Pana. Pisze, że w tej niedoli zawezwałem Pana, zacząłem wołać do mojego Boga, a On usłyszał ze swego przybytku, dotarł do niego mój krzyk. I później następuje opis tego, jak Bóg Wszechmogący wkracza do akcji, żeby uratować Dawida. Zachęcam was do tego, żeby przeczytać cały Psalm osiemnasty. Naprawdę jest niezwykły, szczególnie ten opis, gdy sam Bóg zstępuje z nieba, gdy nagina niebo i w środku tej nawałnicy chwyta Dawida i wyprowadza go na szeroką przestrzeń. I czy, z czym się kojarzy w ogóle szeroka przestrzeń? Ja osobiście uwielbiam przestrzenie, dlatego że na takiej, w takiej szerokiej przestrzeni czuję się tak naprawdę wolne, nic nie uciska, nikt nam nie depcze po piętach, nikt nas do niczego nie przymusza, możemy oddychać pełną piersią, nasz wzrok sięga daleko, aż po linię horyzontu, widzimy niebo, możemy właśnie śpiewać głośno, możemy szaleć tam na tej, tej szerokiej przestrzeni i, i nikt nas nie słyszy. I ta szeroka przestrzeń kojarzy mi się właśnie z taką wolnością, z taką swobodą, z taką, z takim szczęściem, z takim, z taką niesamowitą, niesamowitą radością. I w takiej sytuacji też znalazł się Dawid, gdy Bóg go uratował. Co Dawid, co Dawid śpiewa, jakie słowa? W tym psalmie osiemnastym, czterdziestym siódmym wersie możemy przeczytać: Pan żyje, niech będzie błogosławiona moja opoka, wywyższony mój Bóg oraz Zbawca. Oto Bóg, On za mnie, On za mnie wywiera pomstę, poddaje mi narody i ratuje od zaciekłych wrogów. Niesamowite. Dawid sam nie stara się wywrzeć pomstę na swoich wrogach, ale wie, że to Bóg zrobi za niego, ufa mu bezgranicznie. Czy w swoim życiu doświadczasz takich ataków ze strony nieprzyjaciela? Czy czujesz się tak, jakby wokół ciebie zaciskała się jakaś pętla? Wiecie, w ostatnim czasie y, czułam się troszkę podobnie. Nie była to jakaś sytuacja duża, po prostu pewna niesprzyjająca okoliczność w pracy, do tego dość niesprzyjająca okoliczność w domu. A do tego jeszcze doszło to, że dowiedziałam się o tym, że wiecie, nie ma kto montować moich filmików. I przede mną rozcierała się taka perspektywa, że będę musiała po prostu zakończyć nagrywanie Modlitwy Kobiet. I zrobiło mi się jakoś tak bardzo, bardzo żal.
I jakoś tak niesamowicie smutno. I chodziłam z takim smutkiem przez kilka dni. Nie był to, nie był to dobry czas. Ten mój smutek um, udzielał się również moim domownikom. Towarzyszyło jemu takie rozdrażnienie. Do tego doszły różne myśli, że tak naprawdę to, co robię, nikomu nie jest potrzebne, że jestem taka, czuję się taka właśnie porzucona, odepchnięta, odrzucona, lekceważona, niechciana. I do tego właśnie zauważyłam, że nakręcała się taka spirala takich właśnie negatywnych, różnych myśli, a ja się w nich coraz bardziej pogrążałam. I trwało to kilka dni, a w pewnym momencie wołałam do Pana cały czas, przepraszałam Go, wyznawałam swoje grzechy, tak jak ten orzeł, który przed lotem odrodzenia wyrywa swoje pióra, żeby odrosły mu nowe, to ja również wyrywałam z siebie moje pióra, wyznając, wyznając grzechy, wyznając różne swoje słabości, ale tak naprawdę niewiele się zmieniało. Uświadomiłam sobie w pewnym momencie, że to mój smutek, to moje takie rozdrażnienie, mój taki jakiś żal jest niewspółmierny do tego, co tak naprawdę się wydarzyło, bo nie wydarzyła się jakaś wielka tragedia. I zaczęłam pytać Ducha Świętego, o co tak naprawdę chodzi, co się stało w moim życiu, że czuję się jakoś tak dziwnie, dziwnie źle. I wtedy Duch Święty przypomniał pewną sytuację w mojej pracy, kiedy podeszła do mnie dziewczynka i zaczęła mówić o tym, że została zostawiona przez swoją koleżankę, że bardzo to zraniło jej serce, że poczuła się odrzucona, że właśnie zlekceważona, że nikt jej nie lubi, że lubią ją tylko wtedy, gdy jest komuś potrzebna, a tak naprawdę to wszyscy się od niej odsuwają. I wiecie, ja wtedy powiedziałam tej dziewczynce, że bardzo dobrze ją rozumiem, że też przechodziłam w życiu takie sytuacje. Przytuliłam ją, jakby utożsamiłam się z tym jej bólem. Zaczęłam jej mówić różne takie dobre, pozytywne rzeczy, że jest wartościowa, że jest cenna. I ona rzeczywiście zaczęła się uśmiechać, ten jej smutek pomału zaczął przychodzić. Następnego dnia już normalnie, tak jak to zwykle bywa wśród dzieci, siedziały razem z tą swoją koleżanką i dalej się przyjaźnią. Ale Duch Święty powiedział mi, że mnie zaatakował duch odrzucenia. I rzeczywiście tak to poczułam. Duch odrzucenia, moi drodzy, moje drogie, to potężny mocarz, który nie śpi dniem i nocą, stara się działać w naszych myślach po to, żebyśmy czuły się właśnie źle, po to, żebyśmy czuły się niechciane, żebyśmy czuły się gorsze, po to, żeby, żebyśmy nie miały odwagi podejmować jakichkolwiek działań na chwałę Pana, jakichkolwiek działań, które mogłyby przynieść nam szczęście, które mogłyby przynieść nam jakąś satysfakcję. Dlatego, że Porównujemy się z innymi i w tym porównaniu zwykle wypadamy gorzej. Zwykle nam się wydaje, że inni zrobią to lepiej, a to, co my zrobimy, nikomu się po prostu nie spodoba. Duch odrzucenia działa na wielu różnych frontach, ale generalnie jego strategia polega na tym, że po prostu czujemy się takie wyizolowane, czujemy się niechciane, czujemy się niewartościowe, czujemy się um, gorsze, słabe, brzydkie i różne takie myśli tego typu temu duchowi towarzyszą. Gdy uświadomiłam sobie, że rzeczywiście poddałam się temu duchowi odrzucenia, wtedy momentalnie zaczęłam wołać do mojego Pana, żeby On wkroczył do walki. Zaczęłam wyznawać święte imię Jezus nad sobą, zaczęłam związywać tego ducha i rozkazywać mu, rozkazałam mu, żeby odszedł precz, żeby się wynosił z mojej duszy, z moich myśli, z mojego serca. Oblałam się świętą krwią Jezusa i wezwałam święte imię Jezus nad sobą oraz moc Ducha Świętego. I wiecie, w tym momencie nagle znowu poczułam radość. Nagle znowu zobaczyłam, że Bóg się do mnie uśmiecha, że to było tylko coś, co złe, co mnie zaatakowało, co mnie chciało odizolować, co mnie chciało powstrzymać, a prawda jest zupełnie, zupełnie inna. Gdy powiedziałam o tym mojej przyjaciółce, ona na to odpowiedziała, że stało się tak dlatego, że wtedy, w ten dzień, kiedy miałam rozmowę z tą dziewczynką, nie ubrałam pełnej zbroi Bożej. I rzeczywiście miała rację. W liście do Efezjan, gdy jest mowa o walce, którą toczymy, nie przeciwko krwi i ciału, ale ze, walczymy ze zwierzchnościami, z władzami, zarządcami ogarniających świat ciemności, z niegodziwymi zakusami duchowych sił na wysokościach nieba. Właśnie dlatego przywdziejcie pełną zbroję Bożą. Musicie wiedzieć, jak stawić opór w krytycznej chwili, jak wyjść z potyczek zwycięsko. Stańcie zatem z pasem prawdy na biodrach, pancerzu sprawiedliwości na piersiach. Obudźcie gotowość do głoszenia dobrej nowiny o pokoju. Zawsze wnoście tarczy, tarczę wiary. Dzięki niej ugasicie każdy rozżarzony pocisk złego. Załóżcie też hełm zbawienia i weźcie do ręki miecz ducha, którym jest słowo Boga. W każdej modlitwie, gdy tylko zanosicie prośbę, módlcie się w duchu bez względu na porę. I e, dzisiaj tak zaczęłam robić każdego dnia. Gdy jadę do pracy, bądź też gdy wstaję, po prostu mówię głośno, oświadczam to światu duchowemu, że ubieram pełną zbroję Bożą. Pas prawdy, pancerz sprawiedliwości, buty, które dają mi gotowość do głoszenia dobrej nowiny o pokoju. Tarczę wiary biorę do ręki oraz hełm zbawienia nakładam na głowę, a do ręki biorę również miecz ducha, czyli słowo Boże. Jakiś fragment ze Słowa Bożego, którym mogę uderzać właśnie zwierzchności wtedy, gdy dzieje się coś złego. Na jakiś czas o tym po prostu zapomniałam, nie robiłam tego. Zachęcam was do tego, żeby każdego dnia nakładać zbroję Bożą, bo robić to z pełną świadomością i wiarą, że Słowo Boże ma znaczenie, ma potężną moc i to, co mówicie głośno, to słyszy i Bóg, ale też diabeł. Jak ogłaszacie nad sobą Słowo Boże, to ono daje wam pełną ochronę. Jak ogłaszacie nad sobą świętą krew Jezusa, ona daje wam pełną ochronę. Róbmy to, dziewczyny, nie zapominajmy o tym, po to, żeby diabeł nie miał do nas dostępu. Zapraszam was teraz do wspólnej modlitwy. Podziękujmy naszemu Tatusiowi w niebie, Jezusowi Chrystusowi, za to, że w Nim mamy zwycięstwo. Za to, że On umorzył nasze długi, tak jak jest napisane w drugim liście do Kolosan. Całą listę niespełnionych zobowiązań skończył z nimi, gdy przywoził, przywoził je do krzyża. Na tym krzyżu rozbroił zwierzchności oraz władzę, publicznie je obnażył i powlókł w triumfalnym pochodzie. Niezwykłe słowa. Panie, ja dziękuję Ci, dziękuję Ci, Boże, za to, że Ty przybiłeś do krzyża każdy mój grzech, że Ty zmartwychwstając pokonałeś całe zastępy demonów, za to, że je publicznie obnażyłeś i powlokłeś w triumfalnym pochodzie. Chwała Ci, Panie, chwała Ci, Panie, za to, że w Tobie jest pełne zwycięstwo, Boże. Chwała Ci, Panie, za to, że Ty zawsze wkraczasz do akcji, bronisz tych, którzy należą do Ciebie. Chwała Ci, Panie, za to, że Ty dajesz nam ochronę w postaci pełnej zbroi Bożej, którą możemy na siebie ubierać, ogłaszając światu duchowemu, że należymy do Ciebie, że jesteśmy Twoimi wojownikami, że chroni nas Twoja zbroja i diabeł nie ma do nas dostępu, Panie. Wywyższam Cię, Boże, wywyższam Cię, mój Król, za to, że jesteś moją opoką, moją twierdzą, że jesteś gwarantem wybawienia, że jesteś moją skałą, że jesteś moim światłem, że jesteś miłością mojego życia, że jesteś moim Panem, że jesteś moim Zbawicielem, że jesteś moim przyjacielem, że jesteś moim pasterzem, że jesteś tym, który mnie każdego dnia prowadzi. Ja wywyższam Cię za to, że dałeś nam swoje słowo, które jest niesamowite, niezwykłe, które ma tak potężną moc, że nawet sobie tego nie wyobrażamy, Panie, za to, że jest dostępne dla nas, że możemy codziennie po nie sięgać i codziennie się nim karmić, codziennie ogłaszać w naszych domach. A moc, która jest z niego, daje nam niesamowitą ochronę. Chwała Ci, Wszechmogący, Święty Boże. Wywyższam Cię przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Amen.
Kochane dziewczyny, znalazła się osoba, która podjęła się montowania tych filmików, dlatego też ten filmik zostaje wypuszczony. Wiedzę, że Pan pobudzi serca jeszcze innych osób i, i ja będę mogła dalej Jemu w ten sposób służyć. A Was zachęcam do tego, żeby lajkować, żeby komentować, żeby przesyłać dalej, żeby modlić się razem ze mną. Cieszę się, dziękuję Wam. Pozdrawiam i błogosławię. Błogosławię Wam wszystkiego dobrego. Do zobaczenia z Panem Bogiem. Pa, pa.